Na program zapraszają farby Majic Paints i Wooster, profesjonalne artykuły malarskie. www.magic.pl, gdy liczy się jakość. Na program zaprasza producent paneli dekoracyjnych 3D Via Panels. Zmieniamy charakter wnętrz Via Panels. www.iden.pl/via.
Mieszkanie Justyny jest duże, bardzo ładne, ale niestety ciemne i ściany, które również są ciemne, powodują, że wnętrze wydaje się ponure. Musimy to zmienić. Rozjaśnimy wnętrze, wprowadzając inne kolory, wprowadzając jasne powierzchnie stołu, mebli, kanapy, którą postawimy na samym środku ciemnej podłogi. Stół zmieni też umiejscowienie, przyciągniemy go bliżej kuchni, to będzie bardziej praktyczne i wygodne dla właścicielki. Znajdą się też tam obrazy, rośliny w dużych donicach, duże designerskie lampy, piękne krzesła, które sprowadzimy z Włoch, które wpadły w oko właścicielce. Dodatki będą w kolorach gorących, czerwonych, pomarańczowych i bordowych, bo to ulubione kolory właścicielki. Sypialnia ma taki bardzo dziwny rzut, gdzie znajduje się trójkątne połączenie ścian. Ten problem rozwiążemy sobie panelami, które nam pięknie wypełnią całą ścianę, dodatkowo jeszcze je oświetlimy. Wybraliśmy panele z kolekcji Via Panels o motywie fali, czyli Wave, i pomalujemy tą ścianę na bardzo ciemny, fioletowy kolor. Łóżko postawimy też w innym miejscu, resztę załatwią dodatki. Jakub, przed nami w odcinku dosyć, wydaje mi się, trudny temat. Musimy pomalować plastikowe powierzchnie i to duże plastikowe powierzchnie. Jaki produkt byś mi polecił?
Do plastiku stosujemy farbę Diamond Hard Acrylic Enamel. To jest specjalistyczna farba, którą możemy aplikować wewnątrz, tudzież na zewnątrz.
Czyli już nie mamy problemu.
No, nie ma problemu.
Mamy tą farbę.
Dokładnie, dokładnie o to chodzi.
<laughs> A jak z kolorami?
Kolorystyka jest nieograniczona, czyli możemy zrobić każdy dowolny kolor z każdej palety kolorystycznej, chyba że mamy już naprawdę ciężki przypadek, że musimy się podpasować kolorem, załóżmy do tapety, to wtedy my z tej tapety szczytujemy fotospektrometrem kolor i robimy dokładnie, dokładnie ten kolor, który ma być. I oczywiście jeszcze możemy wybrać, czy ma to być połysk, czy satyna. Diamond Hard jest na tyle specjalistyczną farbą, że możemy nią malować praktycznie każdą powierzchnię, tak jak mamy tutaj zaprezentowane. Prawda? Może być to lakierowane drewno, tudzież ceramika, może być to miedź, plastiki, szkło, galwanizowane metale, laminaty, PCV. Także też wszystkie syntetyczne laminaty, czyli śliskie powierzchnie, te, które właśnie jest ciężko pomalować ze względu na to, że farba musi mieć dobrą przyczepność.
Laminaty też?
I właśnie ta ją ma.
Jeszcze jedno pytanie. Czy do pomalowania takich gładkich powierzchni jak okna, i dużo jest tych powierzchni, potrzebujemy specjalnego narzędzia?
Możemy pomalować pędzlem. Istotne jest to, żeby był to dobry pędzel, na przykład Silver Tip, pędzel z włókien poliestrowych, bardzo gładki, dzięki któremu nie będziemy widzieli smug.
Będzie wyglądało jak polakierowane proszkowo?
Tak, jeżeli się do tego przyłożymy, to tak.
Super. Pojawiła się niedawno, całkiem niedawno, nowa mobilna aplikacja, którą stworzył Kontakt Simon dla ułatwienia pracy, zarówno dla nas architektów, jak i dla wszystkich użytkowników. Można ją pobrać w bardzo prosty i bezpłatny sposób przez Google Play albo przez App Store, zależy kto czego używa.
Po pobraniu tak wygląda główna strona tej aplikacji. I co my tutaj mamy? Mamy produkty, wszystkie produkty, wszystkie kolekcje, które możemy sobie obejrzeć, nawet bardzo, bardzo dokładnie, to znaczy z każdą możliwą, w każdej możliwej kolorystyce, w każdej możliwej konfiguracji. Mamy różne, możemy sobie je powiększyć, różne nakładki, różne ramki, różne włączniki i gniazdka. Dodatkowo możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda już w wnętrzu zaaranżowanym, jeżeli ktoś ma wątpliwości. Możemy sobie poczytać o zaletach, funkcjonalności. Możemy sobie spenetrować dokładnie, jak to wygląda w środku. Bardzo szybko i bardzo sprawnie ogarnąć temat. Jeżeli już się zdecydujemy na wybraną serię, cofamy się do początku, też w bardzo prosty sposób i mamy dwa konfiguratory. Pierwszy konfigurator to jest konfigurator prosty i to jest taki, którego ja używam. Mogę sobie tutaj zaznaczyć wszystkie wnętrza, w których chcę użyć tych włączników, gniazdek i tak dalej. Dużą zaletą tej aplikacji jest fakt, że kiedy już wybiorę potrzebne i dodam produkty, które będę stosowała we wnętrzu, a jest bardzo duży wybór, to od razu pokazuje mi się cena, więc będę wiedziała, jaki będzie koszt całej realizacji. Kiedy już mam wybrane wszystkie włączniki i gniazdka, na samym końcu znajduje się taka informacja jak geolokalizacja. Wchodzę w nią, wiem, gdzie jestem i od razu pokazują się miejsca, gdzie w bardzo szybki sposób będę mogła nabyć te produkty.
Ciemne kolory na ścianach. Nie mówię tylko o tym fiolecie, ale również wszystkie ściany są tutaj potraktowane ciemnym, szarym odcieniem, ciepłym beżu, tak żeby pasował do ciemnej podłogi. Ciemne dodatki, ciemne tkaniny w oknach powodują, że sypialnia wydaje się bardziej przytulna, a właścicielka czuje się tu bardzo bezpiecznie. Mała wielka pielęgnacja dla kobiety zapracowanej w wielkim mieście. Kilka kosmetyków dla Justyny z nowej kolekcji. Kolekcja czerpie prosto z natury, jest ekologiczna, jest bardzo dobra i dla kobiet, dla mężczyzn, również dla dzieci. W tym wnętrzu metamorfoza nie była wcale bardzo spektakularna. Tak naprawdę zmieniły się kolory ścian, co miało bardzo duże znaczenie, ponieważ tamten odcień był za bardzo ponury. Dodaliśmy trochę światła, zmieniliśmy też dodatki, umiejscowienie mebli i pojawiły się bardzo ładne designerskie lampy, które wprowadziły klimat i odpowiedni charakter. Kanapa w jasnym odcieniu szarości z taką strukturą bardzo aksamitną wprowadza tutaj dużo ciepełka, a obraz, który wisi za mną w bardzo dużym formacie, który ma tytuł Odpoczynek, powoduje, że właśnie w tym wnętrzu chcemy odpoczywać.
Za obejrzenie programu dziękują farby Majic Paints i Wooster, profesjonalne artykuły malarskie. www.magic.pl, gdy liczy się jakość. Za obejrzenie programu dziękuję producent paneli dekoracyjnych 3D Via Panels. Zmieniamy charakter wnętrz Via Panels. www.iden.pl/via.